Witam serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj zapraszam na prosty przepis na ciasteczka maślane z dżemem. Te ciasteczka są przepyszne, dosłownie rozpływają się w ustach. Zapraszam na filmik. Dokładny przepis znajdziesz także na dole pod filmem w opisie. Do miski wkładamy sto pięćdziesiąt gramów zimnego, pokrojonego w kostkę masła. Przesiewamy dwieście gramów mąki pszennej. Palcami szczypiemy masło z mąką. Po kilku minutach otrzymamy tak zwany piasek. Wlewamy dwa żółtka. Wsypujemy osiemdziesiąt gramów cukru pudru z cukrem waniliowym i mieszamy. Następnie wyrabiamy ciasto. Kończymy wyrabiać na stole. Wyrobione ciasto jest gładkie i elastyczne. Spłaszczamy je i wkładamy do lodówki na około czterdzieści do sześćdziesięciu minut. Dżem przecieramy przez sitko. Ciasto wyciągamy z lodówki i dzielimy na części. Z każdej części robimy wałeczek. Następnie kroimy ciasto na dziesięciogramowe kawałeczki. I robimy kulki. Kulki układamy na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia. Zachowujemy odstęp między kuleczkami, około pięć centymetrów. Za pomocą końcówki od drewnianej łyżki robimy dziurki. Uważajmy, aby nie przebić kulki.
Ciasteczka pieczemy w temperaturze sto osiemdziesiąt stopni przez piętnaście minut. Jeszcze gorące ciasteczka napełniamy dżemem za pomocą kieszeni ciastkarskiej. Jeżeli nie mamy kieszeni, proponuję podgrzać dżem, aby był lekko płynny i wlać go delikatnie łyżką do dziurki. Zamiast dżemu ciasteczka możemy napełnić na przykład kremem orzechowym. Już zimne ciasteczka maślane możemy posypać także cukrem pudrem. Polecam serdecznie ten przepis na proste domowe ciasteczka maślane z dżemem, które są przepyszne. Jeżeli spodobał Ci się ten przepis, zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału, do pozostawiania lajków i komentarzy. Zapraszam na następne przepisy. Ciao, ciao!